Siema, Among Us dzisiaj. Oczywiście z Kają. Przywitaj się, Kaja.
Siemka.
Zaczynamy już.
Pierwszą rundę.
<laughs> Pierwszą rundę, tak. Crewmate.
Crewmate. Też jestem crewmate.
Dwóch susów jest w tej grze. O, mogę wenty używać, jestem impostorem.
Jojo.
No, ja mogę wenty używać. Gdzie jesteś? Tylko teraz No, bo można używać właśnie tutaj, ale tylko co pół minuty chyba.
Ej, serio, ja też mogę wenty używać. Serio.
Dobra, jakie mamy tutaj taseczki.
Wiem, kto jest impostorem.
Kto?
Wiem. Bo był tutaj i weszedł do wentów, a leży tu zielony. W sumie nie wiem, czy jest, albo leży tu zielony tego.
Kurde. Mi zawsze się mylą te cyferki, czekaj.
Jakiś, nie wiem, czy to był czerwony chyba.
3, 4, 5. No kurde, już byłam tak blisko. Nie potrafię liczyć. Ja głosuję na nie wiadomo.
Głosuję na jakąś fusypot.
A czemu?
A, nie no, skip fotę.
A ja głosuję na majonezik. <laughs> Nie wiem na kogo. Dobra, ja daję na tego.
Na mnie.
Ja daję na tego Ruby Fish. Na tego, co zgłosił.
<laughs>
Mi się wydaje, widzowie, że my polecimy tylko dwie rundki, bo oni tutaj mają nastawiony taki ten długi czas tutaj oczekiwania i nie zdążymy, mi się wydaje, więcej. A i piszcie w komentarzu, czy lubicie właśnie lepiej Roblox, Among Us, Minecraft.
Czy Marko?
Jakie <laughs> gry by woleliście?
Ja się za nimi poczekam. Ja zanim oni ten kliska.
Zostawcie
Nie, nie.
łapeczkę w górę, subskrypcję. Na 100 subskrypcji. Wiecie co? Bo napisałam wam w opisie kanału. Tylko ja cichaj bądź. <laughs> Napisałam wam w opisie kanału, jak chcecie się dowiedzieć, to wejdźcie w opis mojego kanału. Jak będziecie wiedzieć, to napiszcie w komentarzu, o co chodziło.
Zostało tylko 20 sekund, a ja sobie jeżdżę właśnie palcem po cekinowej tej poduszce, bo mi się nudzi teraz aktualnie.
Nie, nie widzę się. Mi też. To jest akurat najnudniejsze, co jest w Among Us.
Serio. Ale to jest w ogóle głupie, że oni nastawiają czas prawie na 2 minuty.
I tak. Okej.
No, na 2 minuty.
Nikt nie jest wywalony. Piękny. Ten czerwony mi się wydaje jest, bo ja widziałam, jak wchodzi do wentów, a w tym miejscu, gdzie był went, to tam leżał zielony. Więc lepiej uważaj na razie na figurę czegoś tam. Pięknie.
Idziemy na dół, wtedy do reaktora, którego nie potrafię liczyć. Nie potrafię w ogóle <laughs> liczyć. Nie potrafię do 10.
Ja nie potrafię w ogóle liczyć do 100. Jestem po to, żeby ludzie.
Ja do 10 nie potrafię, bo ja chciałam po 6 dać 8.
Nie, ten... Wiesz, on ten figus coś kombinuje. Kurde, zamknął nas w tym. Kurde, boję się.
Ja aktualnie jestem w adminie, robi mi się ten...
W razie co mogę jeszcze wejść do wentu, bo tam są wenty. Luz.
No, w wencie mi się wydaje najbezpieczniej, bo tam ci nikt nie dopadnie.
A tutaj mogę iść, coś tam zrobić trzeba.
Lecimy do reaktora.
Tutaj.
Ciało!
O, fioletowe!
Kurde.
Okej.
Są dwóch impostorów.
Ja na tego.
Dwa impostorzy są.
Ja na figus robię ogółem. Figus. Ja na figus to. Właśnie ja, no ale nie wiem, na twoim miejscu ja bym też wchodziła, bo znaczy głosowała, no bo się tak wydaje, bo znaczy nie wiem, bo nie widziałam tego, ale wchodził do wentów, bo widziałam, a ja właśnie wchodziłam tam do tego miejsca, to widziałam, że wchodzi do wentów, no to nic złego, a, no bo ja też mogłam wejść do wentów, a i widziałam, że ciało zielone było, więc ja nie wiem, czy zabił to zielone ciało i po prostu skoczył z wentów, albo czy było tak.
Dobra, 1,5 minuty. Widzowie, mi się
Ale jakby było, to pewnie by zgłosił, że nie wiem.
Nie wiem.
Bo jest mało ludzi, więc... A ile jest tu impostorów teraz?
No.
Jedna czy dwa?
Dwójka właśnie, dwójka chyba.
No to albo oprócz nas, to nie wiadomo, są jeszcze jakieś te osoby, więc musimy uważać na te trzy, bo to nie wiadomo.
Mhm. Moim zdaniem najbardziej jest podejrzany ten czerwony.
A czemu nie głosujesz na nikogo?
Aha. Ja głosuję na tego, co zgłosił, ten Ruby Fish. Bo aktualnie sam nie wiem, co robię.
Czy on?
Jeszcze jest 25 sekund, to jak nie będzie chciała zagłosować. No.
Nie głosujcie na tego. Nie głosujcie na... No przecież to jest jeszcze bardziej podejrzane, jak on pisze, nie głosujcie na mnie.
Lanky ten odejdzie, to znaczy, że Fish i Figus jest.
Ej, Kaja, przecież on napisał, nie głosujcie na niego, a to jest jeszcze bardziej podejrzane, żeby jeszcze bardziej głosować na niego.
Że mamy na niego głosować?
Ja moim zdaniem włączam ten i ja głosuję na tego fig coś tam, bo on pisze, że niby nie głosować, ale to nie głosować mówi normalnie głosujcie na mnie.
No.
Dobra, cyfereczki liczymy. 1, 2, 3, jest tu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dobra, mogę włączyć.
W końcu udało się. Wszystkie? Wszystkie, dobra. Już. Dobra, zgłosiłam.
Po co?
Ja głosuję... No bo ten napisał, że nie głosujcie na mnie, to moim zdaniem to jest jeszcze bardziej, żeby głosować na niego.
No właśnie, to dawaj na niego. Ej, ten Ruby Fish też myśli, że to on.
Ja,
Jest i Figus jest, nie wiem. Choć, nie wiem, Ruby Fish może być tak. A Figus mówi, że Ruby Fish. Nie wiem, zobaczymy.
Ja zagłosowałam od razu na tego, no, tego coś, aż tak powiem. Kurde, może tutaj zbanować tego, jak on się nazywa? Lankę coś tam. Bo on w ogóle nie głosuje. Gdzie on jest?
Lankę. On w ogóle nie chce głosować.
Gdzie tutaj on jest?
Czasu, a jak gdyby tego patrzeć zapisać.
O, tu jest, Boże, jak jestem ślepa. A report, nie chcę reportować. Kick, o, kick mam. Kurde, nie jego, ten kick. Dobra, weź też skikuj tego Lanki Tent.
Ten teta?
No wejdź w czat i na tą kopas w dupas.
Ale co ja mam zrobić? Nie wiem.
Wejdź na czat i wtedy masz tam u góry taki ten jakby, taką nogę i wtedy naciśnij na nią, zagłosuj na Lanki ten i naciśnij kick.
No. No. Na jego nie ma, ten, aha.
Ogólnie zaraz jest 23, bo już jest 22:51. Ale... <coughs> Okej.
Nie wiadomo jak. Ja nie wiem, a co ja mam naklikać?
Przepraszam was.
Ja na tego buta i co dalej?
I wtedy wybierz jego nick, ten Elankę coś tam.
A trudno.
Boże,
Już jest. Ej, Figusta wywalili.
I co, uwaga?
Parem? Was Ejtet.
Czyli był, czy nie był? Był. Dobra. Mówiłam, że te nie głosujcie na mnie było takie...
Ej.
Jakie było? Głosujcie na mnie.
Super.
Gramy jeszcze jedną rundkę?
Nie wiem, myślę, że nie.
No, mi się też wydaje. Widzowie, to na dzisiaj koniec. Jeszcze może nagramy jeszcze jedną rundkę. Zobaczymy. Ale na ten odcinek to już koniec. Żegnam was. Kaja też.
No.
No więc pa, pa i zerknijcie do tego opisu. Piszcie w komentarzu, czy udało wam się przeczytać go całego i ile ten, co ja zrobię na 100 obserwacji. Więc to na dzisiaj koniec. Pa, pa!